W poniedziałek czytaliśmy, jak uzdrowienie Jezusa w szabat spotyka się z wyjątkowo złą wolą przełożonego synagogi, który w tym geście nie chce zobaczyć nic dobrego. A dzisiaj uzdrowienie w szabat pana Jezusa spotyka się z milczeniem faryzeuszy, którzy nie wiedzą co powiedzieć. Kiedy rozmówca w świecie żydowskim milczał. To uznawano, że albo nie zna zbyt dobrze prawa, żeby coś na ten temat powiedzieć, albo się myli. Milczenie zakłada w sobie postawę pokory. Jestem cicho, dlatego że spotykam się z rzeczywistością, która jest większa ode mnie, która mnie przekracza. I obyśmy mieli jak najwięcej takich momentów, w których w spotkaniu z Ewangelią pozostajemy w milczeniu. W których pozwalamy słowu pracować w nas zwłaszcza wtedy kiedy czegoś nie rozumiemy kiedy spotykamy się z rzeczywistością która jest od nas większa która nas przekracza bo wtedy w pokorze pozwalamy słowom ewangelii pracować w nas i nas uzdrawiać